Maneczki, śmieszki, to ja Fast S L, a to jest wielka kolekcja Cobi, Bitwa o Berlin. Dostałem. No i zaczynamy recenzję. O, i jeszcze tutaj piszę unikatowe figurki w każdym numerze kolekcji. Numer pierwszy, tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. V A T pięć procent. Unikatowa figurka. Żołnierz obrony przeciwlotniczej Luftwaffe. w w w kropka bitwa o berlin kropka p l. Strona. W każdym numerze sto klocków. Tył. No i już otwieram. Przerwa. Mm. Taśma już jest zabrana z opakowania. Z tego co myślę, no to pewnie kupione na Allegro. Taka mała gazetka.
Profesor Andrzej Kozieł, prezes Trybunału Konstytucyjnego, jest moim Państwa gościem w studio w Krakowie.
Cobi.
Witam, panie profesorze.
Jeden plakat, jeden prezent plakat trzydzieści cztery.
Dzień dobry, panie redaktorze. Jest opinia Komisji Weneckiej, najważniejsza, najważniejszy punkt tej opinii, jak mówił przecież do Komisji Weneckiej, no to to, że rząd powinien jak najszybciej opublikować orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego z dziewiątego marca, czyli to, które krzyczała opozycja się domaga opublikowania.
Czołg, plakat i takie różne. Jeszcze coś tu jest? Oczywiście klocki Lego. Cobi. Oczywiście klocki Lego Cobi.
No i stwierdzenie, że Trybunał Konstytucyjny, który to orzeczenie wypracował, no miał prawo procedować z pominięciem poprawek do ustawy o Trybunale Konstytucyjnym.
Dwie takie rzeczy.
To tak to odpowiada, jeszcze nie wiadomo tak naprawdę, czy się zastosuje, czy nie, ale mówi rzecznik rządu, to jest niewiążąca rząd opinia.
Jeden plakat. Jak się składa.
Jutro o dziesiątej trzydzieści
Drugi numer.
na stanowisko w tej sprawie. No i jak pan myśli, panie profesorze, będzie jakaś reakcja? Premier Wzorc chciał, czyli dwutarcia i orzeczenie
Tak. Paczki klocków. Przerwa. Jesteśmy po przerwie i kończymy ten odcinek. Nie będę tylko w kolejnym odcinku, bo już mi się naprawdę nie chce.
oskarżony do Trybunału. Oczywiście Trybunał nie może wciąć konstytucjonistów
Wspaniałe prezenty. Tutaj złożę wszystko w kupę. No i cześć. Widzimy się w następnym odcinku.